Marta Ishak z klasy czwartej E z piosenką pod tytułem Ritorno, co z włoskiego oznacza powrót.
Un'altra occasione, un'altra emozione, se ancora sei tu, ancora di più, la nostra canzone fresca e nuova, tu dimmi se ormai qualcosa di noi già ancora dentro gli occhi tuoi.
We can go backwards and no corners up and forth. I can control it if I sink or if I swim. 'Cause I choose the waters that I'm in, and it makes no difference who is right or wrong. I deserve much more than this. 'Cause there's only
Jestem chwilą, która prześcignąć chce czas, ale jestem ucha nadstawiam, słucham, jak gra muzyka we mnie, w muzyce ja, nim wielka cisza pochłonie mnie. Pragnę wyśpiewać, wyśpiewać, że trzeba żyć naprawdę, żeby oszukać pędzący czas, pięknie żyć. Zakrycie.
Gdy problem ci doskwiera, wtedy serce krwawi, strach, radość zabija. Ty myślisz, nie dam rady, już więcej nie mogę. Wszystko bez twojej winy, wali się na głowę, problemy z kasą. Choroba ci też kłótnia, to sprawia ci ból. Myślisz, jak wytrwać do jutra, bo wiesz dobrze, że to się kiedyś skończy. Niebo się rozchmurzy, ujrzysz nowe możliwości. Widzisz przecież, że życie jak huśtawka, raz wznosisz się do nieba, raz opadasz jak gwiazda. Przez całe życie tylko ta jedna zasada, raz radość, raz smutek, to jest szczera prawda.
Ja też tak robię, jak rapuję. Bardzo dziękuję.
Miejsce czwarta A. No ale e, czwarte miejsce druga grupa z klasy pierwszej E R. Piąte miejsce klasa trzecia B, druga drużyna i miejsce szóste, tak, pierwsza drużyna.